Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne skorpiony, moi drodzy, horoskop na kwiecień, kwiecień 2024. Zobaczymy, jakie energie do Was idą na ten miesiąc, na co zwrócić szczególną uwagę. I zanim zaczniemy, tradycyjnie w pierwszej kolejności witam moich stałych widzów, subskrybentów, jak również witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się tutaj spodoba, będzie mi ogromnie miło, jeśli zostawicie jakikolwiek ślad Waszej obecności. Dobra, no to nie gadamy, zaczynamy. Także moje drogie skorpiony, podglądamy ten kwiecień, podglądamy ten piękny wiosenny miesiąc, co tam ciekawego, jakie energie do Was idą, jak tutaj, jakie sugestie, jakie rady też będą miały dla Was karty. Oczywiście przypominam, że jest to przekaz ogólny, więc bierzcie wyłącznie to, co się zgadza, a to, co się nie zgadza, odrzucajcie. Także Skorpion, kwiecień 2024, podstawowe, ogólne energie tego miesiąca. Zaglądamy, moi drodzy. Okej, Wasza energia tego miesiąca, też energia samego tego miesiąca, jak także Wasze takie osobiste wyzwanie. Praca i finanse, miłość. Co miłego się może wydarzyć w tym miesiącu i na co szczególnie uważać. No dobra. I jeszcze jedna energia, jedna mała, wielka karta. Rada. Rada na ten miesiąc. Osobista, spersonalizowana rada. Coś, co tylko Skorpion powinien usłyszeć i być może tylko Skorpion tą radę zrozumie. Rada na ten miesiąc, być może też podpowiedź, jak sobie poradzić w jakiejś ważnej dla Was sytuacji, którą macie lub która nastąpi właśnie w kwietniu. Ale póki co chowamy tutaj tą energię, tą radę, przechodzimy do czytania ogólnego. Lecimy! No, skorpiony, powiem Wam, że Wy sięgacie głębiej w tym miesiącu kwietniu. Wiecie, to tak z tym kapłanem, z tą Waszą energią główną, no to ja tutaj czuję, że Wy będziecie w sobie szukać, ale też rada, nie? Poszukać w sobie czegoś więcej, wiecie? Tak, wiecie, próby zrozumienia, co kieruje skorpionem, co lub kto ukształtował skorpiona, tak? Co jest dla Was najważniejsze, jakie macie wartości, jakie macie priorytety. Głęboko, to jest taka energia, kochani, no nad nią to można naprawdę się rozwodzić, ale postaram się to tak skrócić Wam. Ja się pokuszę, kochani, o stwierdzenie, że w niektórych z Was może nastąpić taka, wiecie co, przemiana duchowa.
I może to być z jednej strony odrzucenie wszystkiego tego, co do tej pory, w co wierzyliście do tej pory, z jednej strony, ale z drugiej strony też może być powrót, tak, do tych korzeni, do tych tradycji, taki właśnie pokłon w stronę tego, co was ukształtowało. No, taki powrót do ustawień fabrycznych, można powiedzieć. Nieważne, kochani, ale czy wy odrzucacie stare schematy, czy wracacie do tych swoich, które już kiedyś mieliście, ale odrzuciliście, bez względu na to, dla mnie tu jest po prostu przemiana. Taka skorpionowa, wewnętrzna, duchowa przemiana. To się będzie działo w was, w środku, nie? Bardzo fajna to jest energia, bardzo. Mhm. To takie przewartościowanie. I też wiecie, to wchodząc w tą energię, u Was się to może dziać po prostu tak samoistnie, ale też rada to jest taka na ten miesiąc, nie? Żeby przewartościować swoje życie, rozliczyć się być może z przeszłością, jeśli macie jakieś takie sprawy właśnie niepodomykane. To jest, kwiecień niech będzie dla Was miesiącem takich podsumowań, tak? I też utwierdzeń, nie? Czy warto trzymać się tych zasad, czy nie warto, nie? I które się sprawdzają w Waszym życiu. No. Jeżeli, kochani, to jest tak, jeżeli mieliście w życiu jakiegoś takiego mentora, wiecie, mógł to być ojciec, mógł to być dziadek, mógł to być brat, ale człowiek, z którym albo się wychowaliście, albo który miał bardzo duży wpływ na wasze życie, moi drodzy, powrócić, może nie tak fizycznie, bo wiecie, jak to różnie bywa z tymi powrotami fizycznymi, są możliwości lub ich nie ma, ale powrócić przede wszystkim pamięcią do tego człowieka, wiecie, mężczyzna, raczej mężczyzna, i zadać sobie pytanie przede wszystkim. Zadać sobie takie pytanie, czy wasze przekonania są zapożyczone od tego człowieka, czy wypracowaliście swoje? No. I które są skuteczniejsze i które są bliższe temu, w co skorpion wierzy. Skorpiony, dobra, bo się tu tak rozwodzę na tą główną energię, ale mówiłam, naprawdę, na temat tej energii można mówić dużo. Podsumowując, miesiąc kwiecień dla Was będzie miesiącem pewnego przewartościowania, przemiany takiej duchowej, tak, moralnej być może nawet. Odkryjecie w sobie, nie wiem, może nowe, nie chcę używać tego słowa, ale powiem, jakieś takie wierzenia, o, tak sobie dyplomatycznie przeszłam, ale zawsze pamiętajcie, kochani, pamiętajcie w tym miesiącu, że no, skorpionie, twoje życie jest twoje, tak? I kieruj się tym, co cię nieustannie, wiesz, rozwija, nie? Tym, co ci pozwala ciągle wzrastać, tak? I Ochrona przed takim złym wpływem innych ludzi, tak? Lub ochrona przed tymi wpływami, których nie akceptujesz. Skorpionie, ty w tym miesiącu postaw przede wszystkim na swoje zasady, swoje schematy, swoje sposoby działania i swoje przekonania. Także taka rada, sugestia, taki złoty klucz na ten miesiąc. No, na bogato, na bogato naprawdę to jest fajna energia. I tutaj będą, być może pojawią się takie sytuacje, które po prostu tak nie to, że zmuszą, tylko tak zainspirują właśnie Was do zastanowienia się, jakie zasady w Waszym życiu są najbardziej potrzebne, tak? I czym się kierować. Fajnie, bardzo fajnie. Dobra. Praca. <clears throat> No i trzeba się trzymać swoich zasad, bo im mocniej będziecie się trzymać swoich zasad i im bardziej pokażecie pracodawcy, tak? Innym współpracownikom, lub jeśli się uczycie gdzieś tam na uczelni, nieważne, ale tutaj jeśli pokażecie, im bardziej wierzycie w to, co robicie, tak? I w swoje umiejętności, to tym lepiej i dzięki temu możecie mieć tą siłę przebicia w pracy. No, Skorpiony, dobra wiadomość dla Was w kwietniu, jeśli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe, to nie ma spraw niemożliwych, tak? Wy tutaj będziecie się taką siłą przebicia, wiarą w siebie, bardzo tak, no dosłownie będziecie emanować, nie? Taką umiejętnością radzenia sobie ze stresem, z jakimś lękiem, jeśli jakaś jest tutaj zagrożona sytuacja, nie? Jeśli konkurencja, nie? Też nie będziecie się tutaj konkurencją za mocno przejmować. I taka wiara w siebie i wiara w swoje możliwości, to, kochani, to może być taki bilet dosłownie do zawodowego sukcesu, nie? Do zawodowego sukcesu. No, wszelkie wasze posunięcia, wszelkie posunięcia Skorpiona w tym miesiącu będą dobre. Powinny być dobre, albo idźcie w to. Nie bójcie się przede wszystkim, tak? Odważyć, tak? Możecie rozpoczynać i możecie realizować, nie? Swoje plany, swoje marzenia być może, nie? Pokazać te wasze możliwości, zawalczyć, tak? O jakieś ważne dla was stanowisko, o jakiś projekt, o klienta. Bardzo dobry czas, kochani, bardzo dobry dla was czas tak w pracy, zwłaszcza dla tych jeszcze, wiecie, kto pracuje fizycznie, super wyniki, nie? Tak fizycznie poczujecie się tacy silniejsi. Jeśli ktoś jest sportowcem, nie? To też tutaj też dobre wyniki. Może jeżeli ktoś tutaj startuje na jakieś kierownicze stanowisko, też jak najbardziej jest możliwe, żeby to zdobyć. Tylko właśnie ta siła przebicia i nie nadużywać, kochani, władzy, nie? Tak nie popisywać się za mocno tą swoją siłą i swoimi możliwościami. Bardzo fajny. Podpowiemy sobie tą energię, wiecie?
Nie wiem dlaczego tak poczułam, że taka niedokończona się czuję. Siła przebicia, wiara w swoje umiejętności, ambicja, kochani, pokonywanie wszelkich przeszkód, wszelkich trudności. To będzie charakterystyczne dla Skorpiona, tak w pracy, w finansach. Podpowiedzmy sobie tą energię fajnie. W ogóle zobaczcie, wy tutaj macie aż 3 arkana wielkie, bardzo mocny przekaz jest dla Was. <clears throat> Dobra. Dobra, skorpionki, właśnie, nie używać agresji, nie używać władzy i no, konkurencja zmieciona z planszy. Jakakolwiek by nie była konkurencja na rynku pracy, tak? Zmieciona z planszy, można powiedzieć, że sama dosłownie zejdzie Wam z drogi. Ale wiecie co? To jest też tak troszkę pokazane, moi drodzy, żebyście po prostu wiedzieli, w którym momencie odpuścić, bo ta adrenalina tutaj, tak, z tą energią siły, może jak najbardziej buzować w Was. I wiecie, tak wy przekonani o tym swoim zwycięstwie, bo Winajka tak powiedziała, tak, że macie tą siłę, że macie szansę na sukcesy i tak dalej. Słuchajcie, takie właśnie przekonanie, że o, wystarczy, że ja będę istniał, istniała i już mam tutaj te sukcesy, jest złe i przekonanie o swoim takim, wiecie, że jesteście bardziejsi od innych, prawda? Może narazić Was na porażkę. Także tutaj troszkę tak, wiecie, jeśli walka, jeśli rywalizacja, to na pewno nie wręcz, a raczej umiejętnościami, raczej kompetencjami, a nie, wiecie, rozpychanie się łokciami, prawda? No czuję, że gdzieś też jest jakiś skorpion, kochani, który świadomie zrezygnuje, zwłaszcza ze stanowiska kierowniczego, bo tak jakby, wiecie, dojdzie do wniosku, że to nie chce tej władzy, tak? Albo zorientuje się, że jakiś projekt, albo jakieś stanowisko, albo jakaś praca jest po prostu ponad wasze możliwości, ponad wasze siły. No właśnie, skorpiony, czasami trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, tak? Ale fajnie, taka odwaga, tak? To też wymaga siły, tak? Psychicznej i odwagi, żeby też zrezygnować z czegoś, co może też polepszyć sytuację, nie? Żeby się zatrzymać. Fajnie, bardzo fajnie mi się tutaj, skorpiony, pokazujecie, więc chwali się. Chwali się, pamiętajcie, w pracy nie bójcie się pokazać swoich umiejętności, w ten sposób walczyć z konkurencją i o ważne dla Was projekty czy jakieś zadania. I właśnie, i pokazać się przede wszystkim i nie być zbyt takim, wiecie, zachłannym na władzę przede wszystkim. Tu bym na tym się skupiła. Wiecie, tutaj też ten kapłan też Kapłan, siła, kochani. Tu są kierownicze stanowiska. Tu jest też troszeczkę właśnie taka pokusa, żeby tą władzę mieć. Żeby tą władzę, tylko że źle pokierowana, źle wykorzystana, wiecie, sieje spustoszenie, więc skorpiony, zastanówcie się, zwłaszcza te skorpiony, które gdzieś tam macie na horyzoncie lub pojawią się w kwietniu możliwości objęcia jakiegoś stanowiska. Tak, stanowiska kierowniczego. Także tutaj wiara w siebie czyni cuda, ale niech to będzie, wiecie, taka wiara w siebie mocno kontrolowana. Dobra, lecimy dalej, kochani, żeby tutaj nie przedłużać. Miłość. No, <laughs> taki detoks. Szeroko pojęty miłosny detoks mi się tutaj pokazuje. To jest taki miesiąc niemal idealny, kochani, żeby pozbyć się tego, co Wam nie służy, tak w miłości. Tego jakiegoś związku, jakiejś relacji, być może nawet człowieka, który dosłownie sieje spustoszenie w Waszym życiu miłosnym. Być może, wiecie, skorpiony, chyba niedawno w tygodniówce mieliście, żeby przyznać się do swoich grzechów, nie? I zobaczcie, po raz kolejny to się tutaj pokazuje, te złe nawyki, tak? I teraz mówię tak, niekoniecznie wasze, może to dotyczyć waszego partnera, partnerki, może to dotyczyć osoby, z którą zaczniecie się w kwietniu spotykać, tak? Którą poznacie, ale tu są tak, złe nawyki, uzależnienia, kochani. Mogą to być nawet uzależnienia dosłownie od drugiego człowieka, jakieś takie znajomości, czy tam związki, które są oparte tylko i wyłącznie na seksie, nie? Skłonności do flirtów, romansów, tak? Też ludzie potrafią być od tego uzależnieni. Jakieś toksyczne relacje, toksyczne związki, zachowania, jakieś obsesje, prawda? Może tu też w związkach pojawiają się ingerencje osób trzecich, tak? Uzależnienia, tak? Chyba mówiłam o uzależnieniach. Tu, kochani, warto przejąć kontrolę nad tymi swoimi demonami, które macie w sobie, lub nad jakąś relacją, która jest dla Was taka dosyć destrukcyjna, czy człowiek, który się pojawi lub macie już takiego człowieka. Zwróćcie tutaj uwagę na koziorożca, jeśli macie. Słuchajcie, kontrola, przejąć taką właśnie kontrolę nad tym wszystkim, nad popędem seksualnym być może, tak? Nad chęcią, żeby być w takim związku, być może rezygnacja z takiego związku, tak? Ale nieważne co, ale to jest taka rezygnacja z czegoś w imię zasad moralnych, tak? Albo w imię zasad moralnych, bo u was się coś przewartościowuje, tak? Albo przestaje po prostu sprawiać wam przyjemność, zaczyna tak zniewalać, nie?
Więc wiecie, kochani, to może być dobrowolnie, może to być wasz ruch, wasza decyzja, ale to też może po prostu tak samoistnie się zakończyć, prawda? Ale myślę, że wyjdzie wam to na dobre, bo to jest taki detoks. To jest taki detoks, podpowiedzmy sobie też tą energię. Z czegoś trzeba zrezygnować. Powiem w ten sposób, tak w miłości. Czy jesteście singlem, czy jesteście w związkach, relacjach istniejących. Z czegoś trzeba zrezygnować, coś sobie odpuścić, z czegoś się uwolnić, nie tkwić w sytuacji, w związku lub w jakichś nawykach, które mają zły wpływ na wasze życie miłosne. <clears throat> Wiecie co? Żeby tak nie było, żeby nie było, że ja sobie tutaj tak mówię, że takie akcje i atrakcje, nie? A Skorpion słucha, co ta Winajka w ogóle tutaj pierdzieli, jak jest wszystko dobrze, tak? Ale żeby nie było, słuchajcie, to się tylko tak może wydawać. Wiecie, że wszystko jest w porządku. Tu jest rada. Słuchajcie, zatrzymajcie się w tym miesiącu i single, tak, i osoby będące w związku, zatrzymajcie się tak na chwilkę i tak na spokojnie spójrzcie na swoje życie miłosne, tak? Na swoje zachowania, na zachowania partnera, na to, czy do tej pory się kierowałeś randkując z innymi ludźmi, tak? I zwróć szczególną właśnie uwagę, czy przypadkiem, tak, te relacje, te znajomości lub twoje zachowania nie mają jakiegoś takich znamion właśnie toksyczności, tak? Lub czy w tym miesiącu nie zacznie się coś takiego tutaj objawiać, nie? Wiecie, lepiej dmuchać po prostu na zimne, bo to może tak po prostu jest, że jesteśmy na coś tak zaślepieni, nie? Zaślepieni miłością i nie dostrzegamy tych substancji żrących, tego, co źle wpływa na nas. Więc skorpionki, tak już spokojnie na spokojnie, jeśli chodzi o tą miłość, tak? Zwrócić uwagę, cierpliwie przyjrzeć się sobie, swoim relacjom, swojej osobie, którą macie, czy przypadkiem coś tutaj nie wpływa źle, destrukcyjnie na wasze życie miłosne. Chyba się powtarzam, co? Ale chciałam wam tak dokładnie tutaj wytłumaczyć. No. Single, zanim wy wejdziecie w jakikolwiek nową znajomość, tak? Zanim się zaangażujecie, 3 razy się po prostu zastanowić, no. Zrobić taką, może to źle zabrzmi, ale spokojną wycenę i ocenę, nie? Czy ta znajomość ma potencjał, nie? Nie spieszyć się z decyzjami, skorpiony, tak już podsumowując tutaj z tymi miłościami, nie spieszyć się z żadnymi decyzjami, Pracować nad sobą, pracować nad związkiem, jeśli jest jeszcze nad czym pracować, a jak nie, to po prostu się ewakuować i praca też nad swoim podejściem do życia miłosnego. To jest tak dla Was. Dobra, lecimy dalej, bo ja się już rozgadałam. Miało być szybko, a Winajka to zawsze sobie obiecuję 15 minut, nie dłużej, ale nie, zawsze tu nawet i pół godziny gada. Dobra, skorpiony, lecimy do niespodzianek. <laughs> I tu króciutko, kochani, uda Wam się uniknąć kłopotów, po prostu. Więc tutaj się nie ma o co martwić, co by się nie działo, kłopoty ominiecie szerokim łukiem. Niektórym z Was uda się po prostu odciąć właśnie, odciąć od tego, co Wam nie służy, od takich tych niekorzystnych wpływów. No, po prostu skorpion bardzo szybko, będziecie mieli taką spostrzegawczość, bardzo szybko Wy wychwycicie, kiedy trzeba coś zakończyć, skąd odejść, z kim się po prostu rozstać, z kim urwać kontakt i jakie też zmiany wprowadzić w swoim życiu. No, to jest takie pozbycie się szkodliwości z Waszego życia. Także fajnie, no skorpion z łatwością dostrzeże zagrożenia i będzie wiedział, skąd tutaj się ewakuować. Mhm. Ale wiecie, to jest taka energia też, że niektóre te sytuacje, które tutaj troszkę utrudniają Wam życie, które troszeczkę już Was męczą, niektóre sytuacje, niektóre relacje czy ludzie po prostu sami odejdą z Waszego życia, prawda? Mhm. Ale tu też jest właśnie, wiecie, tu tak patrzę, to jest właśnie rezygnacja też z niektórych przekonań. Zobaczcie, wy macie tutaj tą przemianę, nie? To przewartościowanie, więc być może tu jest rezygnacja właśnie z niektórych przekonań, niektórych poglądów, które mogą się okazać błędne. Ale tak podsumowując to, co miłe, uda Wam się uniknąć przede wszystkim kłopotów i jeżeli coś będzie Wam naprawdę nie służyło w tym miesiącu, to Wy po prostu pozbędziecie się tego z życia albo pójdziecie w siną dal, jak to się mówi. Dobra, skorpiony, lecimy dalej. Lecimy. Na co uważać? No właśnie, no właśnie. Na ból serducha. Jeśli ktoś ma, słuchajcie, jakieś tutaj na tle zdrowotnym problemy, tak? A z nadciśnieniem przede wszystkim i z sercem, no to uważać na to. Specjalista się kłania jak najbardziej. Ale właśnie, skorpioneczki, słuchajcie, jest takie powiedzenie, że nikt nie powiedział, że dobre decyzje nie będą nas ranić, tak?
I tak, moi drodzy, w tym miesiącu coś może zaboleć. Momentami. Może pojawić się jakiś żal, mogą pojawić się jakieś wyrzuty sumienia, może pojawić się jakieś rozczarowanie, jakiś smutek po tych rozstaniach, po tych odejściach, prawda, po tych rezygnacjach, bo tego jest dużo w tym miesiącu u Was. Może to zaboleć. No trzeba się po prostu z tym liczyć, tak? Trzeba się też liczyć, kochani, z tym w tym miesiącu, że ktoś do Was będzie miał o coś żal, tak? Że kogoś przez przypadek, niecelowo skrzywdzicie. Ale wiecie, być może Wy po kimś też będziecie musieli tutaj przejść jakiś żal, jakiś smutek, być może nawet jakąś żałobę, tak? No niestety, niestety uważajcie na takie sytuacje, ale wiecie, ja wam powiem tak, doświadczenie jakiegoś żalu, doświadczenie jakiegoś bólu ma sens w naszym życiu. Jest nam potrzebne. Jest nam jak najbardziej potrzebne i pamiętajcie, że każdy ból, każdy żal, który jesteśmy w stanie znieść, on nas tylko wzmacnia, tak? Więc tutaj pamiętajcie, ale takie hasło dla Was, pamiętajcie, że dobre decyzje czasami ranią. A tu jest sporo dobrych decyzji, z tego co ja widzę. Skorpion będzie wiedział, Skorpion będzie wiedział i będzie gotów. Będzie gotów nawet na ten smutek, na ten żal, jeśli będzie świadom tego, że później będzie lepiej, tak? Że później będzie lepiej. No, dobra, skorpiony, pięknie. Piękny przekaz, kochani, bardzo fajny. Trzymam za Was kciuki, za Wasze takie mocne postanowienie. Już nie mówię, że poprawy, ale mocne postanowienie właśnie odnalezienia takich wartości dobrych dla Was, tak? Fajnie, fajnie. Zasady, skorpiony, zasady, kanony skorpionowe niech grają pierwsze skrzypce w tym miesiącu. Dobrze, kochani, jeszcze dla Was rada. Ta osobista na ten miesiąc. Niekoniecznie ona będzie związana z całym przekazem, może być zupełnie oderwana od całego przekazu, bo to jest rada osobista. Coś, taka podpowiedź dla Was, coś, co musicie po prostu usłyszeć. Dobra, to zaglądamy. Rada dla Skorpiona na kwiecień. Tak, Skorpionie, ty po prostu wytrwaj w tym miesiącu. Wytrwaj. Nie musisz za wiele robić, ale musisz to wytrzymać, bo tak jakby wiecie, czas teraz pracował dla Was, nie?
I Wy potrzebujecie tych przemian. O, tutaj to jest pokazane bardzo, jeśli macie zodiakalną pannę, panna może mieć bardzo duży wpływ na te Wasze przemiany. Byk jeszcze tutaj, ale to wcześniej mi się już pokazało. Wy potrzebujecie jakiejś przemiany. Wiecie? A jak to jest? Przemiana lubi co? Lubi samotność, tak? Więc pozwólcie sobie na tą chwilę samotności, ale też z drugiej strony uważajcie, żeby tak nie zatracić się w tej samotności, prawda? Więc Skorpionie, bądź w tym miesiącu wytrwały, cierpliwy, przyjmij te zmiany z godnością w ciszy, w milczeniu, tak? Też w samotności, ale cały czas bądź. Nie izoluj się, bądź, tak? Bo jeśli ty się odizolujesz od niektórych tych sytuacji, które się będą zmieniały w twoim życiu, to stracisz po prostu czujność, tak? Stracisz czujność i nie będziesz później panował nad tymi przemianami, bo one mogą później się okazać zbyt gwałtowne, gdy już powrócisz. Także bądź wytrwały, bądź cierpliwy, przyjmuj, ale pamiętaj, nie izoluj się. Dobra, skorpiony, ja to, no ciarki mam. Piękny ten przekaz, piękny. W ogóle fajnie, fajnie, tak pamiętam wasze przekazy, nawet tygodniowe. Fajnie się u was zaczyna dziać, te energie albo działają u was, albo też próbują właśnie wam skorpionki podpowiedzieć, że trzeba lekkie zmiany w swoim życiu wprowadzić. Te takie pozytywne, ale ukierunkowane też na to, żeby to wam było dobrze. I tego się trzymajcie. Dobra, skorpioneczki, życzę wam pięknego miesiąca, dużo powodzenia. Działajcie, działajcie i czerpcie z tego pełnymi garściami. Pięknego miesiąca, cudownego, zdrowi bądźcie przez cały miesiąc. Uważajcie na siebie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!